Nie ma dobrych wiadomości, jeśli chodzi o działania poszukiwawcze 43-letniego nurka, który w niedzielę nie wypłynął na powierzchnię wody na jeziorze w Honoratce.
Prowadzimy poszukiwania osoby zaginionej, która weszła do akwenu w celu nurkowania rekreacyjnego, nie wyszła na powierzchnię. Działania prowadzimy od niedzieli z wykorzystaniem urządzeń hydroakustycznych, czyli sonarów. Wykorzystujemy też drony podwodne, dron latający.
Mimo podjętej akcji poszukiwawczej przy czesaniu dna jeziora, do dnia dzisiejszego nie udało się odnaleźć 43-latka.
Działania ratowniczo-poszukiwawcze rozpoczęły się w niedzielę. Do akcji zostały zadysponowane specjalistyczne grupy ratownictwa wodno-nurkowego. Biorą w nich udział strażacy z PSP w Koninie i Poznaniu oraz druhowie z jednostek w Mosinie, Ślesinie i Starym Mieście. W działaniach wykorzystywane są sonary i drony podwodne.
Nasze działania polegają właśnie na sprawdzeniu linii brzegowej oraz całego akwenu przy pomocy właśnie sonarów oraz dronów. Jeżeli któreś z tych urządzeń wskaże przedmiot, czy tam wyglądający, czy tam osobę, która może być pod wodą, następnie nurek schodzi, żeby to zweryfikować i na tą chwilę działania są cały czas w celu znalezienia tej osoby.
Aktualnie prowadzone są już tylko działania poszukiwawcze.
Teren jest, jeżeli chodzi o poszukiwania, bardzo trudny. Znajduje się bardzo dużo obiektów. Jest to wyrobisko pokopalniane z pozostawioną częścią infrastruktury. Bardzo duża głębokość, do 50 metrów. No i potężny akwen. Nie wiemy, w którą stronę osoba popłynęła. Bardzo duży obszar poszukiwań. Nurkować można samodzielnie, to nie jest zabronione nurkowanie samodzielne.
To już kolejny trzeci dzień od momentu rozpoczęcia działań poszukiwawczych na jeziorze w bazie nurkowej w Honoratce. W niedzielę na powierzchnię wody nie wypłynął 43-letni mężczyzna. Służby cały czas pracują ze specjalistycznym sprzętem, ale niestety do tej pory nie udało się odnaleźć mężczyzny. Przypomnijmy, że we wrześniu ubiegłego roku doszło do podobnej sytuacji. Wtedy w trakcie ćwiczeń grupowych utonął 46-latek. Monika Juzala, Telewizja Wielkopolska.